Witamy serdecznie na kolejnym wywiadzie z cyklu pięć minut z. Naszym gościem jest dzisiaj Weronika Krysztofiak, przyjmująca czwórki Aleksandrów Łódzki. Dzień dobry, Weroniko.
Dzień dobry.
Weroniko, jak to się zaczęło w Twoim przypadku?
Moja przygoda z siatkówką zaczęła się od tego, że mój tata zabrał mnie na trening. Bardzo mi się spodobała i postanowiłam trenować dalej. Później trafiłam do Aleksandrowa i zaczęłam odnosić pierwsze swoje sukcesy.
Jak myślisz, czujesz, że spełniasz się w tym sporcie?
Na tym etapie mogę powiedzieć, że spełniam się w tym sporcie. Jak na swój wiek osiągnęłam bardzo dużo. Mistrzostwo Polski i wicemistrzostwo Polski w mini siatkówce.
Dobrze. Kto jest Twoim idolem w męskiej oraz żeńskiej siatkówce?
W żeńskiej siatkówce moją idolką jest Anna Werblińska, ponieważ pokazuje, że nie liczy się tylko wzrost, lecz także technika i to, że trzeba myśleć na boisku.
A w męskiej?
W męskiej jest to Michał Winiarski, ponieważ jest on ostoją drużyny, umie on y, walczyć do końca i się nie poddawać. Umie pociągnąć zespół tak, żeby walczył i nie opuszczał głowy w dół.
Dobrze. Dziękujemy Ci serdecznie. Do widzenia.
Dziękuję.